Danił Kapustiak, kapitalny sezon teraz podczas Mistrzostw Polski na ergometrze złoty medal. Później sukces także w Mistrzostwach Miasta Poznania. Można powiedzieć, że ergometr jest jednym z ulubionych elementów przygotowań do sezonu.
Tak, no, zimą jest najlepiej. Najlepiej można wyrobić siłę.
A co takiego jest, że inspiruje Cię ergometr? Dlaczego on jest taki mocny u Ciebie?
No, fajnie się jedzie. I się wypocić można, i się zmęczyć można.
Nie przeszkadza Ci to, że właściwie nie widzisz swoich przeciwników, tylko jesteś właściwie skazany na to, co Ty musisz osiągnąć.
No, najlepiej w liczbach. Już widać czasy na 500, ile zostało do końca i nie trzeba patrzeć na boki, się rozglądać, kto gdzie jest, jak na wodzie.
Byłeś zaskoczony, że zostałeś mistrzem Polski juniorów we Wrocławiu?
Nie, po tym jak się dowiedziałem, że Tomasza Króla nie będzie, bo był wtedy chory. Tomasza Króla ze Szczecina.
Czy ten dobry, bardzo dobry sezon zimowy jest zapowiedzią, że będzie dobrze także w sezonie letnim?
Oby.
Będziesz startował w jedynkach?
Tak, w jedynkach na pewno i bardzo możliwe, że na dwójce z naszym nowym zawodnikiem, Iwanem.
W jedynce czujesz się silnie?
Tak, no jak na 0,9, tak.
A powiedz, jak wygląda twój status? Czy jest szansa, że będziesz miał polskie obywatelstwo?
Z tym pewien nie jestem, chociaż już zaczęliśmy ten proces z trenerem, już chyba w poprzednim roku, w maju, jeśli się nie mylę. No i mam nadzieję, że w tym roku bym dostał.
A ile lat już jesteś w Polsce, ile lat w Posnanii?
8 lat już jestem w Polsce, w Posnanii 3,5, jeśli się nie mylę. Od października 2021.
Rozumiem, że z językiem polskim nie miałeś problemu.
No, chyba nie, no. Też dzieci szybciej to łapią. Ja miałem 8 lat, jak przyjechałem.
Ja rozumiem, że chcesz tu zostać na stałe, bo masz dziewczynę Polkę.
7. Tak. No, zapowiada się. Może kiedyś, ale chwilowo tutaj zostanę.
Powiedz, ktoś cię wypatrzył tutaj, czy sam się zgłosiłeś do Posnanii?
Trener akurat był moim WF-istą w podstawówce i któregoś dnia do mnie podszedł, się spytał, czy chcę może spróbować taki nowy sport. No i stwierdziłem, że czemu nie, no i jestem tutaj.
Który trener?
Hoffman. Maciej Hoffman.
Czyli wyłowił cię po prostu.
Tak, tak.
A powiedz, czy do Ukrainy jeszcze przyjeżdżasz, czy teraz
No, raz na parę lat przyjeżdżamy tam na 2-3 lata. Co 2-3 lata. No teraz nie, bo przez stan polityczny i wojenny.
z jakiej miejscowości pochodzisz?
Spod Lwowa. Takie miasteczko Drohobycz.
Czyli nie tak daleko.
No tak, my bardzo blisko do granicy z Polską.
Póki co życzymy powodzenia w sezonie letnim, abyś te złote medale z ergometru przeniósł także na Łódź.
Dziękuję.